Witam serdecznie, Odyn z tej strony. Kolejny dzień. Noc spędzona na trójkącie, powiedzmy, że trzech miast, tak to nazwijmy, Sosnowiec, Mysłowice, Katowice. No i w dzisiejszym dniu będą poszukiwania na Pałacu Szena. Nie będę sam. Nie będę sam, ale zaraz będziecie widzieli, z kim będę kopał. Jedziemy na Odyńce. Czy dziad odpali? Pewnie, że odpali. Ale kurde, słabo zakręcił. Trzeba sprawdzić prąd później. Nie wiem, czy wiecie, ale tu jest miejsce hańby w Sosnowcu, z tego co ja kojarzę. Tutaj po prawej, albo tu gdzieś po lewej, mieszkała ta rodzinka, co było głośno o tym na całą Polskę, o Madzi. Nie? Madzia z Sosnowca. To kaś tutaj właśnie. Zaspał czy nie zaspał? Nie zaspał. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Cruiser?
No.
To jest ten mój. Dzień dobry. No właśnie, bo saper robi poszukiwania i my w tym samym czasie mamy poszukiwania i nam się wszystkie detektory po prostu dla ludzi, którzy nie mają detektorów, to bierzemy te detektory i no tyle ich zostanie. Garrett 250, GoFind i Gauss. Nawet mój stary Garrett z tą sondą taką.
To jutro przecież bierzemy.
Niestety nici z kopania na Pałacu Szena. Jest tam jakieś spotkanie i jest zamknięty ten cały pałac. Jakaś ochrona tam jest. No i nie możemy tam wejść w ogóle. Idę do sklepu. Korsir za chwilę przyjedzie. Aha, bo no właśnie. Miałem wam go pokazać, że z nim dzisiaj kopiemy i z moim bratem. No ale finalnie tego kopania nie ma. No i trzeba jakąś alternatywę wymyśleć. Przyszedłem tutaj, jest Korsir! I miały być poszukiwania. Możesz się przywitać ładnie.
Dzień dobry widzowie i poszukiwań nie będzie.
No, specjalnie przyjechał na poszukiwania. A się zdarzyło, jak się zdarzyło. I teraz mi mówi, że ja mam czas za... Jak ty to powiedziałeś?
No jakoś zająć.
Zaplanować mam mu czas.
Zaplanować.
To jedziemy na loty na Balaton. Masakra, jakie to jest lekkie. 249 gram. Kurde, to jest w ogóle w uczuciu jest jak szajski plastik jakiś taki. Będzie leciał.
Czemu żeś wpadł na to, żeby przyjechać tutaj i dronować?
Bo tu są glony w wodzie. I...
<laughs>
No są glony w wodzie.
Pokaż.
I teraz trzeba zrobić mapę tych glonów. Czekaj.
No widać glony.
Tym jest do góry, dobra. To nie są glony jeszcze, to jest po prostu brud. Ale zobacz na przykład tu, widzisz?
No widać glony, no.
I tu my już nie chodziliśmy chyba, bo tu były glony, a tu jest jeszcze przejście, na którym nikt nigdy nie był, przy samej trzcinie.
No nie, nie łaziliśmy. Tutaj było takie dziad...
Dobra, ale patrz, co się dzieje, jak polecę wyżej.
Tu płycizna jakaś.
Zobacz.
Albo jakieś dziury, co my zrobiliśmy. A tam dalej też są glony.
No tak, to są dziury duże pokopane.
No.
No ale tu się nikt nie kąpie, to nic dziwnego, nie zalepiają się. No i zobacz na przykład. Widać tu wyraźną linię odcięcia glonów, ale tu jest taka zatoczka, w którą można wejść i jest nieprzeszukana.
Muszę szybko chycić, nie?
Albo wystaw rękę na płasko, a ja ci wyląduję na niej po prostu.
Dobra, weź go trochę w dół.
Obróć go do góry nogami. No, bo by się chłopak zajechał, żeby wystartować do góry.
Polataliśmy, to teraz jedziemy zobaczyć Biuro Ochrony Rządu na Pałacu Szena. Jesteśmy już w Pałacu Szena, tak widzi. I tutaj widać teraz, jakie tu szychy przyjechały. Jakie to auta są. Czarne. I dzisiaj nie ma poszukiwań przez to. Zameczek, pałacyk pięknie wygląda. Po tym wszystkim wróciliśmy na Odyńce, Korsir pojechał, ja pojechałem z bratem do banku i pozdrowienia dla pani Patrycji z mężem razem. No i potem już w zasadzie skończył się dzień, pojechałem na Hubertusa. No i widzimy się dzisiaj rano tutaj na Hubertusie. Świetna pogoda i mi nie pozostaje nic innego jak jechać na znowu Odyńce, bo dzisiaj już na pewno to kopanie będzie, tylko że w innym trochę składzie. Także zaczynamy. W tą antenę jest wbudowany taki magnes. Ciekawe, czy on będzie trzymał. Zobaczymy, czy będzie trzymał. A tymczasem dziadzio mówi, startujemy. Pięknie. No i jesteśmy na miejscu. Pogoda trochę pod psem, ale co zrobić? Byliśmy teraz na herbatce. Wstęp wolny w czwartek. Nie wiedziałem, to już wiecie. I co? Byliśmy na herbatce, kawiarnia zaprasza i idziemy szukać. Jest mój brat, jest Gustlik i pierwszy sygnał na samym wierzchu i mamy 20 groszy. Ale moim celem dzisiaj jest Ta górka. Chcę sprawdzić tutaj ten teren, gdzie wyszedł Reichsfening. I przede wszystkim iść tam za tą górkę i aż do samego końca zgody, żeby zobaczyć, co tam jest, bo tutaj, tak jak widzieliście, pokazywaliśmy wam, że jest nasypane jakiegoś dziadostwa po prostu. Lekka warstwa tych liści i ziemi, a potem dziadostwo, nie?
Serce mocniej zabiło. Żartuję.
Wyjąłeś wózka. Kółko. No i kolejna. No fajnie. Była przez chwilę. Dycha. Dycha. A miałem wyjść tylko z psem na spacer. Ile tu tych kluczy gubią? Ale ten klucz to jest jakiś dziwaczny. To jest coś dziwnego. Jest górka. Zobaczymy, czy jak się uda ją zdobyć, to będzie w ogóle coś tam ciekawego. Ciekawe również jest to, skąd tu te głazy. I ja słyszałem taką opowieść, że przywieźli je aż z Jury Krakowsko-Częstochowskiej. Ile w tym prawdy? Nie wiem. Może jak są takie skałki, to będą i kulki z pierwszej wojny. Z tym mi się te skałki kojarzą. No i oczywiście z depozytem po partyzantach. Ale to przez sapera. Pierwszy sygnał na górce, taki szpikulec. Niestety na razie wszystkie zabytki, nazwijmy to tak, które na tej górce są, to. Polmosiki wstrętne. No. Chłopaki tam na dole łażą. Może się coś odkryje. Sygnał na sygnale. A jestem już na krańcu zgody. Mamy zgodę do tych rur i do tego murka. I dalej już niestety nie. Tu widać, że jest jakieś wysypisko. Natomiast spróbuję tutaj 10 kolorów namierzyć i z jakieś dwa duże sygnały. Tam były dwa kapsle. Tu jest kolejny kapsel. Przynajmniej murek ładny. Jakaś klamra. Ale wiecie co? Nie będę wam śmieci pokazywał. No same śmieci kopię. <laughs> Jak naprawdę, jak nic nie wyjdzie, to następne ujęcie będzie już spakowania się, nie? Jeszcze 2 godziny. Pikna, pikna będzie na kilo soli. Gustlik pod moją nieobecność. Patrzcie. <laughs> No faktycznie. Ty, to jest szkatułka i w środku jest ten, złoto. To ma jakąś dziurę.
No z boku jest i na górze chyba.
Ciekawe co to.
No, tu też dziurka. Pełno dziadostwa, no. Co my tu mamy? Grzebień se ktoś robił? Tak to oklupujemy. I kto by miał coś takiego zrobić? Tu dziura, tu nie ma żadnej. I to wszystko jest ładnie. O, tutaj kolejna ta mała dziurka. Ciekawe, co ta mała dziurka. I to widać, że puste jest w środku.
U Donatana.
Ha, jakby ktoś pytał, ugniatamy masło. <laughs> Ale idzie, idzie, pójdzie na zewnątrz. Ale nie mamy w ogóle pomysłu. Ty mówisz, ciężarek jakiś?
No właśnie nie wiem, co to jest.
No jednak złota nie ma w środku. Koniec poszukiwań. Teraz trzeba zrobić rundkę po złomie. Złom wam pokażę. Wow. Chyba jednak wam nie pokażę złomu. Myślałem, że będzie ciekawszy. Jedziemy na Odyńce po kopaniu. Jest młyn. Jest długi weekend teraz. Wszędzie zloty ludzie robią. I my, i sapery, i top dyginy, i jeszcze, i jeszcze. Jest niesamowity ruch. Po prostu jest niesamowity ruch. Młody nie odbiera telefonu, więc nie ma czasu. Trzeba mu jechać pomóc. Jestem już w Odyńcach. O kurde, ostatni. Jestem w Odyńcach i będę pakował. Ale dzisiaj wieczorem jadę. Gdzie są jutro poszukiwania?
W Miechowie.
Daleko to stąd jest?
85 km.
Także jutro będą na pewno poszukiwania. I dzisiaj wieczorem będę musiał tam jechać, więc dzisiaj mnie jeszcze po Odyńcach czeka podróż. I będą fajne poszukiwania na nowej miejscówce, w końcu coś nowego. I dużo nas będzie. Łodyńce, włodarze, o Jezus Maria. Quest spakowany. Młody pakuje legenda. A ja teraz będę pakował Apexa. To bardzo rzadko schodzi. Apexior bardzo rzadko schodzi, a ma fajny kartonik. Bardzo mi się podoba ten kartonik. To jest niesamowite, że ten detektor jest stówę droższy od Legenda zwykłego. Ani wodoodporny ten sprzęt nie jest. Naprawdę te ceny detektorów ze Stanów to jest masakra, nie? Legend Apex spakowany. I teraz był pan dobrodziej z DPD. Przyszły deusiki i najpiękniejszy karton rutusiki przyszły piękne. I Legend. Będziemy mieli 3 legendy na ekspozycji, bo bardzo dużo z Was chce spróbować legenda, więc jak najbardziej. I jakieś takie baterie. To na razie tutaj dam. I do mojego cruisera osłona na sondę. Przyszła pizzoszka i Co to jest? Jak to się nazywa? Świeca do Webasto. Patrzcie, co teraz przyszło. MK to nie dla mnie XL-ka na początek. Zobaczę, czy wejdę w XL-kę. Proszę bardzo, jaka piękna bluza. I co najfajniejsze? Hopla. Jest nasza metka. Nasza metka. Tak samo jak na naszych piankach. Pianki są szyte w Polsce. Nie, neopren jest z Niemiec, a pianki są szyte w Polsce, tak? Dokładnie. Własna marka. <laughs> Są też koszulki z logiem. I słuchajcie, my są duzi, to u nas są duże rozmiary. Są nawet 4X, młody mówi.
Ale nie.
Także nie? Nie.
Tylko 3XL są, bo 4XL to nie widziałem poszukiwacza.
No.
<laughs> Jak będą zapytania, to wtedy.
<laughs> Tak jest. Także o tam jak do 3XL i są kubki dla małych dzików. Są kubki dla dziczek? Nie. Loch?
Loch?
Loch? <laughs> Dla odyńców i dla tych, jak się te małe nazywają?
Do warchlaczków.
Warchlaczków, proszę bardzo. Trzy fajne kubeczki. A jednak spakujemy sobie jeszcze dzisiaj najładniejszą paczuszkę z wszystkich dostępnych. Te monetki tutaj. Ojejku, jejku. Rutusik, rutusik. Teraz jakieś magnesy były, jakieś simplexy, coś tam. Nie nagrywałem, ale rutusa musiałem, no. Koniec. Godzina 16. Antena nie zleciała, trzyma się. Zakupy i 80 ileś tam kilometrów. Na miejsce spotkania! Taktyczne, szybkie zakupy. Zakupy zrobione. Godzina 23. Jedziemy. Dojechałem do Miechowa. Dziś, jutro będą tutaj poszukiwania. I teraz muszę znaleźć jakąś miejscówę na nockę. Widzę, że tu jest stacja paliw. Może na tej stacji paliw mi się uda znaleźć. Może będzie tam jakiś zagajnik. No i git majonez. Tam widać piękny księżyc. Tutaj się autka myją w taką pogodę. Trochę bez sens. A ja stoję tutaj. Troszeczkę mam dziób w dół. Aha, wy tego nie widzicie. A nie, coś tam widać. Trochę mam dziób w dół, ale mam to gdzieś. Chcę mieć po tamtej stronie widok. Antena nie spadła. Tu mam jakąś rzeczkę, coś takiego. No takie mam widoczki. Panie Webasto, włączaj się. Dobra, włącza się. No i trzeba pozasłaniać wszystko. A co jak, a co dlaczego? Godzina 20:45.
Przyjeżdżam i nie wiem, tak jak z tobą teraz siedzę przy...
Oglądam jakieś głupoty. 21 stopni w busie. No i widzimy się w jutrzejszym odcinku, gdzie będą poszukiwania w miejscu, gdzie wyszedł skarbik Boratynek.
Więc mogą mi wyjść jakieś tam XVII-wieczne fajne srebrne monety. Zobaczymy w jutrzejszym dniu. Będzie nas 40 ponad, więc będzie duża szansa na znalezienie czegoś fajnego. Tyle z mojej strony. Trzymajcie się. Cześć. Do jutra. Hej.